Usiądźcie, usiądźcie, kochani. Wysłuchajmy teraz Słowa Bożego. Bo przede wszystkim to, co chciałbym, abyście wywieźli z Międzywodzia, to świadomość tego, że Jezus mnie kocha, że Bóg jest żywy. Chciałbym, aby każdy z was tutaj zaczerpnął Jego miłości, wyjechał z doświadczeniem miłości. Słuchajcie, każdy z was jest wierzący. Prawda?
Tak.
Wierzycie ze Chrztu Świętego, z wychowania, w domu. Ale właśnie, czy jestem chrześcijaninem? Czy jesteście chrześcijaninami?
Tak.
Teoretycznie tak. Ale mówił na rekolekcjach dla kapłanów w tym roku w Warszawie, w lipcu, w których uczestniczyłem, ojciec John Bashobora, było stu pięćdziesięciu kapłanów z Polski i z zagranicy. I powiedział, że kiedy po święceniach wysłano go na studia do Rzymu, z Afryki, z Ugandy, pojechał taki szczęśliwy, odkrył we Włoszech, że jest katolikiem, ale nie jestem chrześcijaninem. Mógłbym powiedzieć, z tego co widzę, patrząc na ludzi, nawet i na was, że niewielu tu chrześcijan. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że kiedy weźmiemy kartę Pisma Świętego i zaczniemy czytać Dzieje Apostolskie, jak pierwszy Kościół się rozwijał, jak pierwszy Kościół działał, to przeczytamy zaraz o tym, że po zesłaniu Ducha Świętego apostołowie i ze wspólnotą chrześcijan mieszkali razem. Chrześcijanie po swoim zachowaniu byli natychmiast rozpoznawalni. Nie było trzeba mówić, ja wierzę w Jezusa Chrystusa. Nie było trzeba zawieszać różańca na szyję czy krzyża. Nie było trzeba malować ryby. Ale patrząc na modlącego się chrześcijanina, wiadomo było, że to jest chrześcijanin. Nie tylko w codziennym kontakcie z tym człowiekiem od razu poganie, ty jesteś chrześcijaninem, tak? Od razu był chrześcijanin rozpoznawalny. Po czym jest chrześcijanin dzisiaj rozpoznawalny?
Może nie dzisiaj, no ale po czym ich rozpoznawano wtedy? O to mi chodzi. Po radości, po miłości, która z nich promieniowała.
Miłość, radość bliźniemu.
Moi kochani, i ojciec Bashobora odkrył, że nie jest chrześcijaninem. Jest wyuczonym katolikiem, księdzem katolickim, ale daleko mu jeszcze do tego, żeby być chrześcijaninem. I mówił, pierwsze zgorszenie jako ksiądz yy, przeżył w Bazylice Świętego Piotra na Watykanie. Kiedy nie mógł się doczekać, bo tylko na zdjęciach, na studiach widział Bazylikę Świętego Piotra. Kiedy wszedł do tej bazyliki, padł na twarz, pomodlił się, podniósł oczy i przeżył pierwsze zgorszenie. Dla niego z Afryki, gdzie oddawanie czci Panu Jezusowi na Najświętszym Sakramencie było największą y, czcią, zobaczył w bazylice grupa pielgrzymów chodzących z przewodnikiem, gadających, tutaj sobie przy figurach robiących ludzie zdjęcia, tam gdzieś jeszcze przechadzających, gdzieś tam ktoś jeden klęczy i się zgorszył. I zaczynał mówić, że nie jest chrześcijaninem. I zaczął szukać nawrócenia i wtedy właśnie zaczął otrzymywać dary Ducha Świętego. Moi kochani, jaka jest relacja między mną a Panem Jezusem, który Ciebie kocha? Co jest we mnie tutaj, kiedy kapłan unosi hostię i mówi: oto baranek Boży? Jaka jest sytuacja dzisiaj, gdzie kiedy się y, na te słowa oto baranek Boży wielu katolików, którzy nie są chrześcijanami, kuca jakby siadali na nocniku. I nie dlatego, że są złymi ludźmi. Oni po prostu nie wierzą tak naprawdę. Nie mają doświadczenia żywego Bogu, czy, Boga, czy kapłan podniósłby kartonik, czy plastik, czy Najświętszy Sakrament. Dla nich to samo, bo tu się nic nie dzieje, kiedy pali się czerwona lampka u tabernakulum. Jaka jest nasza miłość? Co mam sobie pomyśleć o katoliku, który na mszy świętej za chwilę dokona się cud nad cudami? Większość z was tak dzisiaj stoi. Aż mnie to zabolało. Chciałem na początku mszy was poprosić, żebyście na te trzy dni spróbowali zadać sobie ból fizyczny dłoni, bo ktoś, kto nie ma nawyku składanych rąk, przez pierwsze dziesięć minut będzie czuł straszny ból, ale wierzcie mi, że on mija. Chciałem was zachęcić do bólu, ale, ale Duch Święty teraz mi kazał to powiedzieć. Żeby może to bardziej zabrzmiało, żeby to ukazać, jaka jest moja wiara. Dzisiaj poznasz po modlitwie muzułmanina, Żyda, nawet protestanta, a katolika bez problemu rozpoznasz. Bo katolik przed Bogiem stoi tak, jakby ktoś go nakrył pod prysznicem.
Tak to wygląda. Słuchajcie, nas kapłanów ojciec John uczył robić znak Krzyża Świętego. Bo nawet jak ci się wydaje, że robisz pobożnie znak Krzyża Świętego, to tak naprawdę to, co ja teraz zrobiłem, to krzyż do góry nogami. I mówi ojciec Bashobora, że tu mamy pępek. To jest bardzo ważna sfera w życiu człowieka. Tu musi być podstawa, krzyż musi być. I dlatego, kiedy robię znak krzyża, to od ręka na sercu, od czoła do pępka. I dopiero w lewo i w prawo. W imię Trójcy Przenajświętszej. To są może szczegóły, ale jakże ważne. Ilu dzisiaj ludzi, zobaczcie, katolików, żeby pokazać, czym się różni katolik od chrześcijanina. Katolik dzisiaj wchodzi do kościoła, przykucnie, pupę wypnie, coś tu zrobi, a nie daj Boże idzie jeszcze z dzieckiem. I może wy byliście tymi dziećmi, bo widzieliście, jak właśnie z rodzicami szliście do kościoła i też tata wypinał pupę, coś tu strzepnął, a dzieci przez naśladownictwo naśladują i dzisiaj też tak dzieci wchodzą do kościoła. Mało tego, diabeł dzisiaj, kochani, wymyślił i wmówił szczególnie mężczyznom niestety, nam. Pokazał bardzo piękną postawę modlitewną. Pupa do góry i, i w ten sposób. Opieranie się o jedno kolano. Diabelstwo. Pismo Święte mówi, że na imię Jezusa zgina się każde kolano istot niebieskich, ziemskich i podziemnych. Jeżeli masz chory kręgosłup, nie klękaj. Nie wypinaj tyłka, nie obrażaj Boga postawą. Stój wyprostowany, miej pięknie ręce złożone i tak przyjdź do Komunii Świętej. Ale jeżeli jesteś zdrowy, to dzisiaj, dzisiaj na te rekolekcje, niezależnie od tego, jakie macie swoje przyzwyczajenia, bym prosił, żebyście klękali. Nie trzeba klękać, bo Kościół dał kilka możliwości i grzechem ciężkim jest krytykowanie jakiejkolwiek formy przyjmowania Komunii Świętej. Jest grzechem przeciwko Duchowi Świętemu, bo skoro Kościół zezwolił na stojąco i na rękę, to tobie, katolikowi, wara od krytykowania tego. Ale pisze papież Benedykt szesnasty, że najdoskonalszą formą ze wszystkich, jakie istnieją w Kościele, najdoskonalszą formą jest przyjmowanie Pana Jezusa na kolana. I papież Benedykt szesnasty powołuje się na świętego Augustyna, który mówi: grzeszylibyśmy, gdybyśmy nie klękali, adorując Go i przyjmując do serca. W pierwszym kościele chrześcijanie tylko na kolanach przyjmowali ciało Pana Jezusa. I moi kochani, ja mówię teraz tak w tym jednym słowie o, o tym, że wasze ciała, to co widać na zewnątrz, nie pokazuje, że wy jesteście chrześcijanami.
Jesteście niezwykle kochani. Ojciec Maniakal mówi, że on uwielbia przyjeżdżać do Polski. Bo on widzi, co się, że widzi ludzi, którzy się przemieniają na rekolekcjach. Przyjeżdżają tak jak wy. Pierwsza msza święta to brat i siostra śmierć. Ale wyjeżdżają, to są szczęśliwi, radośni, dotknięci łaską Bożą, potrafią zarażać potem wiarą innych. Moi kochani, i tu jest ta wolność, która jest jakże ważna i, i istotna w życiu każdego chrześcijanina, żebyście się poczuli wolnymi, żebyście przestali myśleć, że ja teraz będę krzyczał na chwałę Pana Boga, a co sobie o mnie pomyśli siostra. Właśnie wczoraj z księdzem Zbigniewem Tartakiem rozmawialiśmy o tym, że, że my tak naprawdę nie potrafimy uwielbiać Boga. W Piśmie Świętym ponad sto czterdzieści razy w psalmach jest instrukcja, jak się Boga uwielbia. Uwielbiajmy Pana, wznośmy okrzyki, Alleluja! To, moi kochani, to halleluja, o którym mówi Pismo Święte. To jest otwarcie się całkowicie na uwielbienie Pana Boga. To jest, oznacza to, uwielbiam Ciebie, Boże, ale całym moim ciałem, ze wszystkim. Psalmy mówią, tańczmy, klaszczmy w dłonie, uwielbiajmy Boga. Dzisiaj mówię w kościele na rekolekcjach do ludzi, kochani, wznieśmy ręce, uwielbiajmy Boga. Ja sam musiałem odkryć i dotknąć wolności. Kiedy po raz pierwszy na adoracji wyciągnąłem ręce i poczułem, słuchajcie, może taki szczegół, ale poczułem się wolny. Kiedy mogłem do Boga wyciągnąć ręce, kiedy mogłem z całej siły zawołać: Alleluja, Jezus żyje! Alleluja! Powiedzcie!
Alleluja.
Jezus żyje.